Ładne, no.
Mm. Tylko że to znowu, kurwa, bezbagażnikowe gówno. What the fuck?
O kurwa, patrz. Przez przypadek dałem. Jak wyszło. Ale kurwa, ten silniczek można byłoby tu zaadaptować spokojnie. Kółka przełożyć i to pojedzie. Ile to jest benzyny?
No tylko wyobraź to sobie, że...
sześćdziesiąt pięć litrów może być.
Tak, tylko, tylko wyobraź to sobie, że teraz byśmy musieli wszystko zmieniać.
No, a to weźmiemy najważniejsze rzeczy, ale mamy bagażnik na dachu.
Patrzę, czy tu nie ma nigdzie żadnego silnika, może jakiś... O, drabina jest.
O, jakie zajebiste koła racingowe.
Ty, drabina jest.
No jest. Można wejść na dach.
A wejdź, spróbuj, ja ci ją po... jakoś postawię.
Czekaj, idę, idę zgasić auto najpierw.
No. Okej. Ale, ale obczaiłem dobry bóg. Ja już jestem na górze. Musimy drabinę zabrać ze sobą, bo jest zajebista.
Tak?
No. Ty, mam klakson dla nas. Kurwa. Na wszystkie możliwe sposoby, jakie mogłem ci wyrzucić sprzęt, wyrzuciłem ci klakson do kuba. Ja, szkoda, że tu nie ma żadnego silnika. Jezu, ta drabina jest trochę zbugowana, przeraża mnie.
O, i je, będziemy mieli przednią szybę przynajmniej.
A, lampka. A co robi słaba? E.
Ja?
No?
No będę robił.
Serio?
Mhm.
Wiesz, że ten kuź, wiesz, że ten dach można zamontować na tym.
Tylko czekaj. Ale ja bym pojeździł jeszcze czymś innym.
No dobra, ty, no ledwo co żeśmy kurwa zbudowali, nawet nie zbudowaliśmy tamtego. A tu nie mamy nic. Ani silnika, ani niczego.
No to patrz, ile miejsca to... No to silnik możemy wziąć stamtąd. Może będzie jechać lepiej.
To jak chcesz robić swapa, no to już zróbmy... Kurwa. O, to zróbmy tak, zobacz, że to idealnie pasuje. Tu. Widzisz to?
Pokaż. No dobra, no to możemy w tym.
Patrz, jeszcze koła mu zamontujemy, zobacz jakie dojebane. O! Kurwa!
Kurwa, trzeba znaleźć następne takie.
No właśnie, ciekawe czy jest drugie gdzieś.
No właśnie nie ma.
Jest.
To mam trzecie.
No, ale czwartego chyba nie będzie. Czemu nie mogę tu za... Aha, bo to jest to.
Nie, tu masz takie, ten. Nie, wziąłeś zbyt duże.
Dobra, to będziemy montować te offroadowe. One będą idealnie pasowały do tego samochodu.
Tak.
Jeszcze tam jedno widziałem z tyłu.
Jest, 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 jest.
No i patrz, jakie ładne zestawienie mamy. Dobra, silniczek swap, chłodnica swap.
Akumulator, atututator. Gdzie ja mam ten atututator wsadzić? Tu gdzieś, o, tu wchodzi. Zamontuj, zajebiście. Chłodnica. Kurwa, jaka mała ta chłodnica. Ej, nawet to jest chyba od tego samochodu, patrz.
No, wygląda jakby było tylko bez tego, no. Chłodnica, akumulator, wszystko masz, tak?
A, fotel potrzebuję. To zobaczymy, czy to w ogóle odpala, bo zaraz się okaże, że my porobimy słabe, a to z-, i z tego będzie.
Ja też drzwi znalazłem fajnie tutaj.
Ty, zajebiście mogę... Ogólnie odpaliłem ten samochód. Tylko jest teraz pytanie. Nie mam pedałów. W ogóle nie wiem, jak ja odpaliłem ten samochód, nie mając nic. O, tu jest jakaś kiera. Tu jest jakiś reling dachowy jeszcze. Dobra, muszę demontować pedały. Kuźwa ty, zaraz się okaże, że my całe auto z tym tu zamontujemy. W sumie fajnie by było, jakby on już troszkę wy-, wyjechał stąd.
Petarda.
Ja! Ale będziemy mieli furkę, no.
Kurwa, przydałyby się drzwi boczne tylko jeszcze. Chyba że można to zrobić za pomocą... Nie da się.
Wiesz co ci powiem, tu mi się zdaje, że tu i tak przedmioty się st-, On ma ścianę z tyłu?
Tak, wziąłem właśnie.
Dobra, trzeba go jakoś nazwać i pomalować. Jak go nazwiemy? Ogórek? Nie, no ogórek to w sumie każdy ma. Mamy tu jakieś kolory. O, szczotką. Szczotką trzeba rdzy się pozbyć. Robimy to porządnie. Chyba jakoś krzywo złapałem to. O chłopie, zobacz jak to zaczyna wyglądać. Świateł nie mamy na pewno. Nie, białego nie chcę. Co wziąłeś za kolor? Masz kolor ten? trzydzieści sześć?
Ta. Nie, no ten tutaj właśnie teraz. Czerwony.
Ale dojebany kolor. Ty, powiem ci, że to auto już mi się podoba.
Kierownicę mamy? Mamy. Dobrze.
Mamy i to nawet oryginalne z tego auta. To jest śmieszne. A, szczotka się zepsuła. Mówię, czemu szczotka nie szczotkuje. A dobra, ty, tylko jest jedna kwestia. Ja nie zobaczyłem, jakie paliwo tu jest wlane.
Benzyna.
No i teraz można tu ładować. O, widzę, jakąś tą znalazłeś.
Duże, ma siedemdziesiąt siedem litrów pojemności.
To dobrze. A, fotel, fotele zamontowałeś.
To można, kurwa. Dobra, jeden pusty baniak się zostawi.
O, tu jest jakaś szyba. Od czego to jest szyba? To jest od niej.
Pewno tak.
Okej.
Pasujące.
Może jak będą drzwi, weź ją ze sobą.
Bo ja myślę teraz tak, to my te koła mamy? Nie te. Trzeba było pobrać jakieś opony na zaśkę.
Mm.
Są te? To nie jest to.
O, mam. A to weź dwie takie same. Czekaj, to. Będzie to? Będzie.
O, kolejną turbinę wezmę.
Weź.
Turbo się przyda zawsze. Jak zrobimy jakiegoś tam swapika, coś tam, to wiesz. No normalnie wiem, że są silniki V osiem, więc jak odpalimy takiego V osiem, to wiesz, co to będzie się działo. Tutaj jeszcze szczególnie taki V osiem. To mi się podoba. A wiesz, że tu może z tyłu siedzenia zamontować?
Tak, wiem.
Małpeczki bierzemy z nami, one muszą...
Wiem, oczywiście. Oczywiście.
To nie mam gdzie ich posadzić.
A jak tam zna-, nasz olej silnikowy?
Dobra, małpeczki będą z tyłu siedziały. Yep. Nie, nie, nie mamy tej. Czy my w, w ogóle mamy jakieś światła z przodu? Tak trochę bida. <laughs> I to jeszcze niepasujące. To gówno nie ma, świateł nie ma. Szczotek chyba nie będziemy brali, bo to szczotki są na każdej tej chyba.
Mhm.
Olej silnikowy. To olej wezmę. Nie wiem, czy, nie wiem, czy mamy, czy nie mamy, ale tego nigdy nie ten, nie za wiele.
Weź.
Wodę też mam. Kurwa, to jest takie pojemne auto, że ja cię kręcę.
Zajebiście.
Ty, tylko nie, nie, nie mam do niego zegarów, więc musimy zajebać zegary z tamtego.
Próbowałem, nie da się przełożyć.
Co ty gadasz? Najlepsze jest to, że nawet stacyjki nie mamy. Albo gdzieś jest ta stacyjka, ale jej nie widzę. Dobra, tego też nie mogę. Dobra, co jest z tyłu? Kuźwa, wiesz co mi się marzy? Patrz.
Neony przełożyłeś?
Okay. Zobacz.
O.
To mi się marzy.
Pięknie.
Może zaczniemy zbierać, z tyłu będę je na razie odkładał. Dane, one przełożyłem. Na razie mamy tylko jedną taką fajną felgunię. Dobra, ty chyba żeśmy wszystko, co możliwe stąd wydymali. Kurde, jaki pussy wagon jak nic. To był jeszcze taki jeden kolor, który mnie interesował.
Małpeczkę mi wziąłeś? Jest małpeczka.
Jest, wszystko jest. O, co to jest? Ty, jakieś radio mam. Ciekawe, czy to do tego.
O, weź, weź, weź.
No tak, tylko że ja tu nie mam opcji zamontuj. Nie mam w ogóle nic zamontuj. Może ono ma jakieś samo w sobie radio. Zobacz, odłożyłem ci na siedzeniu. Coś, coś jeszcze wziąłem. A nie wiem, co to jest. O, kolejne jakieś radio.
Wow.
Może pasować.
A spróbuj to radio. Rzuciłem ci tu na ziemię.
<gasps> Zamontowałem zegary.
O. O, czy to jest ten sam pomarańczowy? O tak.
Coś zaczyna nam tykać. Słyszysz tykanie?
W aucie? To coś może mamy niedokręcone. Ty zegarek włączyłeś, kurwa?
No właśnie chyba tu w tych zegarach jest. Dobra, nieważne, jedziemy.
Nie no to...
Najważniejsze, że te zegary działają. To...
No to mamy, to mamy dobrze. Może w tych zegarach. Dobra, never mind. Jezu, kurwa, człowieku, tu się czuję jak u siebie. Petarda.
Aha, już wiem dla...
Ta, kierunkowskaz zostawiłeś.
Teraz już nie będzie.
A my też takie tępe dzidy, kurwa. Kierunkowskaz zostawił włączony i chu.
Tylko nie chce mi to jechać teraz.
Ręczny spuść.
Jest puszczony.
No to grubo, bo wcześniej jechało. No jak, jedzie normalnie.
No czekaj, bo ja zdemontowałem górę. Akurat jak ruszyłeś, to zdemontowałem górny bagażnik.
Aha. Czyli co, za ciężko? No ale wtedy wyjechałem z górnym bagażnikiem. Okej, on u ciebie nie chce ruszyć. U mnie kółka się kręcą, ale tak jakby pod twoją nogą nie chce ruszyć.
Dobra, to się zamienia i to jedziesz teraz ty.
A ten tak chyba szybko nie jeździ.
Nie.
Oj, nim buja, ja cię kręcę. Ja cię pierdzielę, jak nim buja.
Wjedzie pod górę?
No chyba tak.
A tutaj jest taki realistyczny model zniszczeń, czy nie? Czy to nie ta gra?
E, tu chyba jak przywalisz, to nie wgniata się karoseria, ale ci odpadają rzeczy. O kurwa. Czyż tą moc?
Kurwa, słyszę jak turbo ciśnie.
Jezu, tego się nie da opanować.
Nie rozpierdol nas. Wicek, kurwa. I rozjebaliśmy.
Nie, jest dobrze, jest dobrze. Coś tu jest?
Cmentarz, jedź dalej.
Palić to. Kuźwa, ale naprawdę nie idzie tego samochodu opanować. Ciężko się tym jedzie, jak nie powiem co. O, ale coś...
Kurwa, wygląda, wygląda to jak myszka Miki, nie?
Ta. Ja to czuję w F P S-ach jak ten. Jak generuję coś, to nagle drop F P S-ów. A mój! Jezu święty. Widzisz to co ja?
Tą ciężarówkę?
Ta.
Nie ma silnika.
No. Chyba, że gdzieś tu silnik będzie. O, mamy rybkę. Ja ją chcę. Kuźwa, nawalimy do tego samochodu, to on już w ogóle nie pojedzie. No musi z nami jechać. Ciekawe, ile on paliwa pali. O, fajerwerka. O kurwa.
Ty, tu jest instrybutor jest. Tu w chuj paliwa jest na instrybutorze.
Tak?
No. Się napić.
A to diesel.
Diesel i benzynka jest.
Diesel.
To ty dalej nie możesz nim jechać? E, na górze nic nie ma. Ej, drabina mi spadła. Jakim chujem. O, znowu ten kierunek włączyłem. Tankujemy go, czy jedziemy dalej?
Tak ja tutaj wezmę tutaj tylko. Musiałem to poruszyć wszystko.
Cały czas chcę wychodzić na E. Dobra, tu jestem zatankowany do pełna. Mamy coś tam jeszcze z benzyną? Ile masz?
Jest, tu jest jeszcze benzyn. Nie jest pełno. No dawaj.
Dobra. Jeszcze coś napełnić? Jakiś kanister? Ty nie możesz, ja mogę, ale ja. Normalnie cyrk na kółkach. Nie ma tu żadnego zbaniaka, żeby dolać tej benzyny? Z tyłu jest.
No właśnie już.
Co tu jest z tyłu? Uwaga. Kurwa, ty sto litrów diesla. Nie potrzebujemy diesla. Taki baniak benzynki to będzie robił robotę. Tylko że to się długo wylewa dosyć.
Tak.
Dobra, jebać go, nie będę czekał na to. Jedziemy dalej. Zamknąłem zbiornik. A ten kolor tego auta jest piękny. O, słychać jak tą turbina pompuje. Ale ona ma ciężko. To żeby to auto się normalnie prowadziło, to byłbym happy.
Jest tutaj radio wsadzone, dlatego to by było.
A.
Ale, ale łupie basem tutaj, o kurwa.
Tu, tu coś mamy po prawej.
Zatrzymujemy się, czy jedziemy do przodu? Jak nie będzie nic ciekawego, to jedziemy dalej.
Na dachu jest fioletowy neon. O, z tyłu jest jakaś drabinka.
W środku nie ma nic ciekawego.
Jakaś maska, jakieś zegary są. Zobacz, może te zegary będą pasowały.
No mamy.
O, jest ten. O, światło jest chyba do niego, nie? Zamontuj. Chyba to jest od tego. O! E, kogucik. Zobacz, jakie mam te. Fotel. Do niego drabinka? O, a można się o nią bugować. To jest chujowsze do bugowania się. Ej! Chicken!
Mhm.
Chodź tu.
O kurwa. Wszedłem w minę.
Dobrze to zrobiłeś.
A ja się dziwię, co tak tutaj cyka, nie? Ale się wku-, ale się ten, co się stało?
Spróbuj wejść na to. Ty, a to nie jest zderzak od niego? Z tyłu?
Ty, patrz.
Piękne. Oby stąd.
Prawie stąd. Co tu mamy jeszcze ciekawego? Maskę, zegary. Zegary trzeba zobaczyć. O.
Dobre są te zegary, dawaj.
Ale jak, złoży...
Piękne są.
jak złożymy oryginalny samochód, to dostaniemy achievement.
A, tak.
O, mam dla ciebie wiatraczek, proszę cię bardzo.
Gdzie? O,
Jeszcze mamy? Symulator. Trzeba patrzeć, bo to takie małe szczegóły. O kurwa. Nie, no to musisz zobaczyć. Patrz.
latarka.
Nie. Ty patrz się, obróć sobie dobrze.
<gasps> Cipeczka.
Załóż to na wydech. Możesz to założyć na rurę?
Nie widzę rury.
No tu masz.
Gdzie?
Tu masz rurę wydechową.
Jest.
I teraz zobaczysz magię tej gry. E, nie działa tego.
Ja słyszę.
Słyszysz?
Tak.
A. Dobra. Jak dasz do wydechu, to słychać. Staram się, ale to się naprawdę ciężko prowadzi. No szkura, miota nim jak szatan.
Zażygam się.
Heh. Ja to powiem ci, żebym przytulił jakiś silnik V osiem, a nie.
No.
A. Jest coś tu? Nie ma chyba nic. Jedziemy dalej.
Te.
Gramy dwie godziny i zrobiliśmy siedemnaście kilometrów. Nie, gramy godzinę piętnaście.
Te.
Jezu, jak to dziwnie brzmi na tym wydechu. Ja cię pierdzielę. Weekend tego się nie da opanować.
To nie są opony do tego auta.
Chyba koła w ogóle nie są do tego auta. Ty, ale tam widzę jakąś wieżę. Tam nam mryga.
Też widzę. Tak. Tylko uważaj, bo to są kamienie.
O. E, e przejechałem. Na pełnej. Wow. O kurwa, zombie tu są. Dawaj, wali, walimy ich na pizdę.
Gdzie?
Zombie. Kurwa, wyrzuciłem broń.
Gdzie są te zombie?
Czekaj, broń mi spierdoliła.
A tu jest to zombie.
Ty kurwie. Bęk. <gasps> O co jest na górze? Dawaj palto. No. Eee. Dawaj gryj.
O.
O, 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 o. Dzwoneczek, dzwoneczek, dzwoneczek. Eee. Bita z ninju. Ile w to można grać?
Nie wiem.
Browar, drive, browar, ty. Ile wlezie? Jest to jakiś silnik? Nie ma, ale tu coś widzę, co mnie interesuje. <gasps> Nie. Możesz to dać jako skrzynię biegów. Chcesz? Tą gałkę? Nie wiem przynajmniej. Tobie w brzuchu burczało?
Tak, właśnie ja muszę zjeść. Nie można już kręcić.
No nie można. Nie. A wentylator kartonowy jest.
To jakiś bezpiecznik trzeba znaleźć.
Chyba wszystko na ten samochód montuję. O, tu jest dużo picia.
Weź nie przepuść.
To jest licznik od czegoś. Na benzynę. O, to tu mamy, mamy taki zapas benzyny. Tu będzie osiemdziesiąt litrów benzyny. Jak nie więcej. dziewięćdziesiąt litrów benzyny. Wystarczy nam?
Myślę, że spokojnie.
Dobra, no nie byłbym sobą, jakbym nie zalał do pełna. To rozkminiasz, od czego to zegar?
Ta, prędkościomierz.
O kurde, z tym się ciężko. Ty, jest problem. Nie chcę tak wejść do tyłu.
Jak nie chcę? Chcę. Czekaj chwilkę.
Ty, a tobie dalej w brzuchu burczy.
No tak, bo nie mam nic do żarcia. Zeżarłbyś mi to.
To nie ma tu nic żarcia?
Nie, do picia jest.
Widzisz, a ja jestem... A bo my z tamtego samochodu żarcia nie przeciągnęliśmy.
Znaczy ja coś, coś tam przyciągnąłem, ale nie widzę tego, wiesz?
To ja mam tu dla ciebie żarcie. Masz, leży. Bo ja sobie na czarną godzinę schowałem.
Gdzie?
Tu, przed nogami twoimi. Dobra, mamy wszystko. Stan wody ile jest? Olej trzy przecinek jeden litra, ale oleju to mamy zapas. A wody jest. Coś mamy niezakręcone. To mamy niezakręcone.
Nie. Wszystko jest zakręcone, tylko tak pierdzi ten wydech.
A nie, dobra. Zapomniałem. Tu jest chyba droga, co nie? W tą stronę.
W prawo. To jedziesz w lewo. Teraz jeszcze w prawo, jeszcze mocniej. W prawo, w prawo, w prawo, w prawo.
Off-road, motherfucker. Kurwa, zamknij pasy. A dobrze sobie radzi na tych oponkach.
Trzy minuty będę szedł spać.
Ja byś...
Nie wiem, czy to się da zapisać.
No to się, u mnie się to zapisuje, tylko... O, coś generuje się na grubo. Dwa zapisywanie właśnie u mnie, nie zamykaj gry.
Ja wziąłem jakby co te, te paliwo, nie?
No tak, tak. To jest Cadillac jest? O, jakiś silnik tu leży.
Diesel.
A to będzie... <gasps> Jest! O pierdolę, ponoto!
O kurwa. Dawaj.
A jeszcze we, weź kurczak, kurczaka.
Kanapa do tyłu. Gdzie ja go mam dać?
No włóż go na razie na tył, zobaczymy, jak będzie chodził na tym. Dodawanie oleju w silniku? Biały neon. Klapa, do czego to jest klapa? Ty. O kuźwa, to skanuje obiekty.
Jak to wi-
Nie ten noktowizor, tylko to drugie, zapomniałem. To jest ten, yy, kurwa, podczerwieniowy, jakoś tak może.
Termo, termowizja.
O, może. Nie wiem, co to jest, bo to skanuje. Dobra, never mind. Chyba wszystko. Ten silnik jest chujowy, to chujowy. Coś ty wyjebał tam.
Jakieś gówno.
To, klapę.
Nie chcemy, nie chcemy kanapy do tyłu?
Nie, bo tu są osobne siedzenia. Zresztą my tyłu już nie mamy. O kurwa!
Ach, to on tak. O kurwa.
On strzela z tłumika.
Ta.
Jezu, jakie marchewy wali.
No w chuj.
Tu mamy znowu.
Domek z prawej strony i dwadzieścia kilometrów. I tutaj wejdziemy do tego domku, ja będę kończył. Jeszcze zobaczę, co w nim jest cieka- z ciekawości.
Okej. Cały czas przy...
O kurwa.
Hmm?
Dojebane patera. Panie, kurwa.
O! Kuźwa, nie dość, że takie, to jeszcze chłopie takie. Tam mówisz, że dojebane. To masz jeszcze drugie, żeby ci smutno nie było.
Ja nie chcę się zamontować nigdzie.
Ja sobie zamontowałem.
Dobra, ja spadam, wiesz?
Ej, no to. A dzisiaj the end.
Dzisiaj the end.
O, jeszcze się zjebałem na koniec, jak taki kurwa dziki knur, świnia jebana, no.
Pięknie.
O. Światło znalazłem.
Dobra, Wicuś. To trzymaj się. Do juterka jak coś.
To do juterka. See ya.
No hej.
No to dobra widzowie, będziemy kończyć. Dzięki wielkie za oglądanie. Zafollowujcie, żeby nie pominąć następnych live'ów. Live'y codziennie po godzinie dwudziestej drugiej, dwudziestej pierwszej. Wyczekujcie. No i co? Do zobaczenia jutro. Trzymajcie się cieplutko.
Ej, ty! Jeśli podobało ci się to gówno, lajkuj, subskrybuj i zostaw komentarz. Do zobaczenia w następnym odcinku.